W imię Boga Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. W piątek dziewiątego stycznia witam bardzo serdecznie. Po raz pierwszy w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku się spotykamy i zapraszam do wysłuchania dzisiejszego codziennika biblijnego. A dzisiaj wsłuchujemy się w słowo z księgi proroka Jeremiasza z trzydziestego pierwszego rozdziału i z drugiego listu apostoła Pawła do Koryntian z rozdziału pierwszego. Ich żałobę obrócę w wesele, pocieszę ich i rozweselę po ich smutku. Nasza nadzieja co do was, pisze Paweł, jest mocna, bo wiemy, że tak jak jesteście współuczestnikami cierpień, tak i pokrzepienia. Moi drodzy, czas poświąteczny, już ten urok, nastrój, radość, pokój świąt chyba coraz bardziej znika. Co prawda jesteśmy jeszcze przy choince. Jest to sztuczna choinka, co prawda, ale wiele choinek tak zwanych żywych już igiełki powoli opadają i robi się trochę smutniej, ponuro. No i pojawia się pytanie, no i co święta, święta i po świętach, i co teraz, z czym wkraczamy w nowy rok? Chociaż zdaję sobie sprawę z tego, że i te święta nie dla wszystkich musiały być, były radosne, pogodne, bo w wielu domach, dla wielu z nas może były to święta związane ze smutkiem, z żałobą, z cierpieniem. Sam w ubiegłym roku tego doświadczyłem, kiedy krótko przed świętami Bożego Narodzenia żegnaliśmy ukochaną osobę, a kilka lat temu, prawie że Wigilię Bożego Narodzenia, ojca odwieźliśmy do szpitala i tam przebywał przez całe święto i w zasadzie z szpitala już nie wyszedł. I dzisiejszy tekst biblijny jakby odpowiada trochę na nastrój tych serc. Ich żałobę obrócę weselem, pocieszę ich i rozweselę po ich smutku. Nasza nadzieja co do was jest mocna, bo wiemy, że tak jak jesteście współuczestnikami cierpień, tak i pokrzepienia. I w zasadzie to pojawia się pytanie, czy smutek, żałoba, cierpienie ma nas całkowicie dobić i czy całkowicie zniwelowały, zmąciły radość w przeżywaniu świąt Bożego Narodzenia? A przypomnijmy, jaka jest istota tych świąt. Oto narodził się nam Zbawiciel, którym jest Chrystus Pan.
Będziemy przeżywali różnego rodzaju doświadczenia i cierpienia. Trzeba przeżyć żałobę, łączy się z wszystkimi, do których domów śmierć weszła. I smutek, przygnębienie po stracie, żal muszą być przeżyte, doświadczone. Ale nie możemy zatracić nadziei i związanej z tym nadzieją radością i pokojem. I o tym właśnie mówią te dzisiejsze słowa. Bo po to Jezus przyszedł na świat, stał się człowiekiem, jednym z nas, aby i w doświadczeniach, i w cierpieniach, i w żałobie nam towarzyszyć, być z nami, ale przede wszystkim, żeby wskazywać w tę drogę, cel naszego życia. Cel, który być może ci, którzy odeszli, już osiągnęli. Spotkanie z Panem. Tak zawsze będziemy z Panem, przeto pocieszajcie się nawzajem tymi słowy. I chciałbym zacytować słowa kobiety, którą niezwykle cenię i bardzo często sięgam do jej myśli i wypowiedzi, mianowicie matki Ewy z Miechowic. Ona pisze o radości takiej innej i mówi, że chodzi o stan serca, na który sprawy zewnętrzne nie mają wpływu. Stan ten wypływa z odczuwania źródeł Bożej miłości, z którego ona wylewa się w nasze serca przez działanie Ducha Świętego. To działanie sprawia, że ten stan radości nie ma nic wspólnego z gwałtownymi emocjami, podniosłością uczuć, euforią, jakie mogą nas chwilami nawiedzać. Radość jest stanem trwałym, podobnie jak trwały jest strumień wody wypływającej ze źródła. Polega ona na stałej świadomości, że Bóg jest obecny. Imię Emanuel. Bóg jest z nami. Bóg jest obecny w śmierci, w doświadczeniach i cierpieniach. To jest nasza nadzieja. Niech to będzie też naszą nieustającą radością i pokojem w naszych sercach. Amen.